Dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku vlogu. Witamy na kanale Rodzinka P H. Jesteśmy w porcie Siquijor. Właśnie zaparkowałem tam nasz samochód. Żona April z synem Yvo poszli kupić bilety. Idę zaraz ich przechwycić. Dzisiejszy plan wycieczki. Płyniemy do Dumaguete odebrać e, dokumenty potrzebne do wyrobienia filipińskiego paszportu mojej córce Ani. No, więc chodźcie z nami, zobaczymy, jak dzisiaj się wycieczka uda. Jedziemy. Dzień dobry. No, jesteśmy tutaj już niestety na tą łódkę, na którą planowaliśmy się dostać. Biletów już nie było. Następna jest piętnaście minut później, ale już łącznie tam dwadzieścia złotych drożej, no trudno. Bywa i tak. Idziemy. Idziemy, wchodzimy do portu, na terminal. Zobaczenia, do zobaczenia na łódeczce. Tamtą łódką będziemy płynąć. Po drodze jeszcze trzeba dodać, że trzeba uiścić opłatę za terminal. czternaście peso, złotówka od osoby. Proszę? Mm. Samochód zostaje na Siquijor, bo nam się nie opłaca go brać na drugą wyspę. Bilet dla samochodu bardzo drogi. No i tak to tutaj wygląda. Tu terminal fee, a tutaj teoretycznie bramka bezpieczeństwa, ale rzadko kiedy ten to włączone jest. Po wejściu na terminal jeszcze, jak na lotnisku, trzeba się tutaj odprawić w biurze e, operatora promu. A tak wygląda terminal. No ludzi dzisiaj sporo, bo dzisiaj poniedziałek, więc dużo ludzi na weekend tu przyjeżdża i teraz muszą <laughs> się stąd wydostać. Tak to wygląda. No dobra, do zobaczenia na łódce. No i idziemy. Tutaj stoi nasza łódeczka. czterdzieści czterdzieści pięć minut i powinniśmy być w Dumaguete. Koszt podróży trzysta pięćdziesiąt peso od dorosłego, sto siedemdziesiąt pięć za dziecko. Jakieś siedemdziesiąt złotych za naszą trójkę. O. Ale kolor wody tutaj zawsze powala.
Rybki pływają? No. Okej, let's go. No i dobra, i teraz znowu w następnej kolejeczce, ale już wchodzimy. Zostańcie z nami. My już na pokładzie. Klima naparza na maksa. Zdążymy się tutaj przeziębić, ale płyniemy. Prom cały pełny. Jak mrówki, jak sardynki upchani. Okej, do zobaczenia w Dumaguete. Witamy w porcie Dumaguete. Teraz idziemy spacerkiem do biura, bo to całkiem niedaleko. Zobaczymy, co później. Mama oczywiście naciąga, żeby iść do centrum handlowego, ale to później spowoduje, że, bo teraz jest godzina dziesiąta czterdzieści pięć, więc płynęliśmy czterdzieści minut od wyjścia z portu Siquijor. No i jak pójdziemy do centrum handlowego, to prom powrotny mamy o szesnastej dopiero. A jak tylko do biura i ewentualnie jakiś lunch tutaj szybki złapać, to będziemy mieli prom o dwunastej trzydzieści. No ale zobaczymy. Na razie wychodzimy z portu. I tak wygląda wyjście. A tu już następni pasażerowie na łódkę. O proszę, tutaj dzieciaki pływają przy porcie. No bo tu jest takie ten, zejście. Dlatego. No. No, thank you. O, widzicie. No, thank you. Już tu naciągaczy nie brakuje. O, tu okularki, które można kupić w markecie za pięćdziesiąt peso, chętnie sprzedadzą za dwieście czy trzysta. Ale it's more fun in the Philippines. O, tu nasza łódka, którą przypłynęli. Dobra, idziemy. Zobaczymy, co dalej. No i tutaj sobie tak spacerujemy bulwarkami. Dzisiaj akurat jeszcze nie jest tak gorąco. Jest dosyć przyjemny wiaterek, więc da się spacerować.
Po drugiej stronie <clears throat> bulwarów knajpa na knajpie. Tutaj łódź wypakowana siostrami zakonnymi. Nie wiem, co to ma symbolizować. No ale jest takie coś. O. I tak sobie idziemy. Nigdzie nam się nie śpieszy. To już jest takie bardziej zatłoczone miasto. Tutaj centrum handlowe, Lee Super Plaza. Tu już się więcej życia dzieje, nie to co na naszej spokojnej rajskiej wyspie Siquijor. A to i tak jest pikuś przy tym, co się dzieje w Cebu czy tam w Manili na ulicach. To i tak jest spokojnie tutaj. Tutaj centrum handlowe kolejne, a tu zobaczcie, drewniane chaty. Taki kontrast. O, i tu to samo. Zobaczcie na tą chatę tutaj. Cała z drewna. A już jesteśmy blisko. O, jesteśmy już w biurze. Mama dała kwitek do odbioru.
Jedziemy do Mato.
I zaraz będziemy mieli dokumenty. Hello.
Do, do, do Mato.
It's okay. Thank you. O. O, mama odebrała dokumenty.
O.
O.
Tata.
No dobra. Tu hiszpańska knajpka u góry. Ale widzę, że jest w remoncie. <clears throat> Tu na dole też są takie delikatesy, można kupić wędliny i, i tak dalej z Hiszpanii, ale ceny tutaj to są takie, że za sto pięćdziesiąt gram szyneczki to się płaci tysiąc peso. Także na bogato.
Czekajcie, bo mama szuka na mapach swojego salonu fryzjerskiego, do którego chce iść, bo jesteśmy w dużym mieście, to sobie fryzjera wymyśliła. No, tu jesteśmy <clears throat> w takim miejscu i mama gdzieś tu wynalazła. Hmm?
I still need to wait.
How long?
Maybe fifteen minutes.
O. I tu mama sobie wybrała taki salonik. Mama już na fotelu. Zobaczymy, co sobie za fryzurkę wymyśliła. Wpadliśmy na lunch do Maka, bo u nas na wyspie nie ma. A Yvo uwielbia frytki z Maka. Tutaj to jest jak w ulu. Zobaczcie. Tu jest, kurczę, trzysta osób. Ciągle kolejka. A trzy kasy otwarte. I kolejki ładne. Tak. <clears throat> Tak to jest tutaj na Filipinach. O, tak mama wygląda po fryzjerze. I zadowolona rodzinka w McDonaldzie. Zobaczcie, co oni tu sprzedają. Lody utopione w Coca-Coli.
It's good. Good.
No.
Tignan
Yvo się zachwyca smakiem tych, tych lodów rozpuszczonych w coli.
ano kung walay.
Tutejszy przysmak. Nie wiem, no. Takie mają smaki, takie desery jedzą. Kurczaka wrąbał, trochę ryżu, frytki. Coli się nażłopał i teraz jeszcze lody dojada. Yvo.
What happened? What are you eating?
Where's the ice?
No.
Ay. Watch out for the t-shirt. Oh.
Teraz to taki ala shake powstał. Idziemy po jedzonku. Troszkę się pos- przespacerujemy. Idziemy na prom.
Idziemy do domu.
No. Okej. No, jest godzina trzynasta dwadzieścia. Zobaczymy, może o czternastej jest jakiś prom. Ocean Jety stoją, te szybkie łódki. No, zobaczymy, co będzie dostępne. O, a tutaj największy ośrodek akademicki w okolicy. Uniwersytet Silliman.
O, tu reszta tego uniwersytetu. Mm, już ponad sto lat. W tysiąc dziewięćset pierwszym ufundowany. No, a my już jesteśmy w porcie, tylko że teraz musimy iść tutaj. Nie do portu, tylko idziemy do biura, tak jak ostatnio. Kupić bilety. O, jesteśmy w biurze, gdzie wszyscy operatorzy promów mają <clears throat> swoje punkty. Prom jest o czternastej. Niestety tym razem nie ten ekspres. Będziemy płynąć półtorej godziny. Dwa razy dłużej. No ale też cena trochę niższa. My już w porcie. Oczywiście terminal fee trzeba uiścić. Tu Yvo się rybkami zachwyca. I idziemy. Tym razem nie będziemy przechodzić przez budynek terminala, tylko idziemy bezpośrednio na prom, bo to taki większy prom będzie, co za tym idzie wolniejszy. A, przepraszam, po-, poprawiam się. Idziemy nowy bu-, nowym budynkiem, terminal drugi. Tu żona <clears throat> spotkała koleżankę przy kupnie biletów, to nie musieliśmy tyle w kolejce stać, wpuściła nas. No. No to już prawie jak na lotnisku ten nowy terminal. I klima oczywiście rozkręcona na maksa.
To all passengers of Montenegro Shipping Lines bound to Siquijor for two P M This is your last call.
O, nasz prom. Last call.
Last call to all passengers of Montenegro Shipping Lines bound to Siquijor.
Okej, idziemy. Hello, thank you.
Please proceed to the boarding gate immediately.
Idziemy. Last call. Oj, tym razem taką łódeczką.
Będziemy się bujać półtorej godziny, no ale trudno. Następna szybka łódka była o szesnastej, to nie było sensu czekać. Dobra, wbijamy na pokład. Do zobaczycha. Tu jest dolny pokład na samochody, ciężarówki i tak dalej. Ale jeszcze przy wejściu na prom dodatkowa procedura, trzeba się wpisać na listę. No, dobra, i wbijamy zaraz do góry. Tu się dłużej płynie, ale przynajmniej jest otwarta przestrzeń, można papieroska zapalić. <laughs> No, mieliśmy o czternastej wypływać, jest czternasta trzydzieści, wychodzimy z portu. Także Filipino time. Chmury się trochę zbierają. Miejmy nadzieję, że nas deszcz nie złapie. Chociaż pod dachem siedzimy, ale... No, także już w stronę domku. No, jest godzina piętnasta czterdzieści sześć, czyli po półtorej godzinki dobijamy do portu. Wygląda na to, że <clears throat> deszcz nas ominie i elegancja. Już zaraz wsiadamy do auta i lecimy na chatę. Wycieczka udana, dokumenty odebrane, jest cacy. Szybki update, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Właśnie zaczyna kropić. <laughs> Ale do samochodu nie mamy daleko. O, a zobaczcie tam, jaka inwestycja powstaje. Ktoś nawet dźwig specjalnie sprowadził na wyspę. I tam wysoko <clears throat> budują. Ktoś chyba niezły hotelik szykuje. O, my przyjechaliśmy odebrać Anię od dziadków. Ania już dzisiaj czuje się lepiej. Nie jest już taka przygaszona. O, Lulu. Tam dziadek jest, Lulu. A mama skacze po drzewach, mango zbiera. Gdzieś tam w buszu. O.
Ale najważniejsze, że Ania już się czuje lepiej, tak? No. <laughs> Także dziękujemy za spędzony, spędzony czas z nami. Tym akcentem będziemy kończyć dzisiejszego vloga. Do zobaczenia w następnym odcinku.